Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.
Pod płaszczykiem rewolucji socjalnej wróg morduje socjalistów polskich gotowych do...
Zaciąg do wojska, szanowne panie, idzie tutaj pełną parą. Wszyscy chcą bronić stolicy.
Może teraz, tak?
No tak.
Ja pewnie się nie dogodzi, ale trzeba...
A strzelać umiecie? Dobrze. Idziecie do Ochotniczego Pułku Piechoty. Piszcie, kapralu. Ochotnik dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty. Strzelec. Teraz pójdziecie, ochotnik, do lekarza. Jasne?
Tak jest. Przepraszam bardzo, ale co tutaj się dzieje?
Do lekarza. Marsz! Następny!
Zaciągamy się do wojska, potrzebują ochotników. Ja przyszedłem prosto z akademii. Czekam.
A dlaczego pan się zdecydował?
No, proszę pana, no, z bardzo prostego powodu. Chcę walczyć o wolną Polskę, ale pan, co pan tutaj robi?
Następny!
Powodzenia.
Imię?
Kazimierz Wójtowicz.
Nazwisko? Wiek?
czterdzieści trzy.
Wykształcenie?
Techniczne.
Inżynier. Przyda się. Kapralu, zapiszcie kompania techniczna. Dostaniecie skierowanie do lekarza. Powodzenia.
Dziękuję.
Następny! Następny. Imię?
Jan.
Nazwisko?
Królak.
Królak. Wiek? W razie dwieście trzydziesty szósty Ochotniczy Pułk Piechoty.
dwadzieścia osiem.
Piszcie, batalion ochotniczy.
Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Wykształcenie?
W lipcu Rada Obrony Państwa wydała orędzie o ojczyźnie w potrzebie.
Służyliście wojnie? Nie macie wykształcenia wojskowego?
Formuje się Polska Armia Ochotnicza pod dowództwem generalnego inspektora, generała Józefa Hallera.
Strzelać umiecie? A jak rodzina?
Za miesiąc rozpocznie się Bitwa Warszawska.
Matka? A żona? Nie ma. Nie ma. Dobrze, kapralu, piszcie, kompania piechoty.
Pięć, pięć, trzy, dwa, jeden,
Udać się teraz do lekarzy na badanie. Stan cywilny.
Dobrze, dziękuję. Inżynier, tak?
sześć. Tak jest.
Na wagę jeszcze proszę. Siostro?
W szeregi armii wstąpiło ponad sto tysięcy ochotników. Zostali oni przydzieleni do konkretnych formacji ze względu na swoją budowę ciała, wiek i wykształcenie.
Może jednak jakiegoś oddziału medycznego, co? Karabinem. Nie. Rok. Nazwisko?
Przepraszam bardzo, właściwie po co te miary?
trzydzieści osiem.
Jak to po co? Do munduru.
Wykształcenie?
Do armii ochotniczej zgłaszały się osoby w wieku od dziesięciu do nawet stu lat. Wśród nich byli uczniowie, młodzież akademicka, urzędnicy, kobiety czy cudzoziemcy. Zgłaszały się także całe rodziny i to do trzech pokoleń.
Dobrze.
Ochotnicy! Baczność! Królak! Jest! Przydział do piechoty.
Tak jest!
Wójtowicz!
Jestem.
Przydział do łączności.
Tak jest.
Tarnowski!
Jestem.
Przydział jako goniec.
Tak jest. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Bogiem, panowie.
Panie Boże, prowadź!
Jest z nami znawca historii, a zarazem archiwista. Powiedz, co stanie się z tymi wszystkimi dokumentami?
Dokumenty te trafią do archiwum. Powstanie nowy zespół. Materiały zostaną odkwaszone i ponumerowane, a następnie będą udostępniane. W Archiwum Akt Nowych mamy materiały dotyczące Armii Ochotniczej, które znajdują się w zbiorach Związek Harcerstwa Polskiego i Towarzystwo Straży Kresowej.
Za zgubienie własności państwowej grozi odpowiedzialność karna. Odmaszerować.
Tak jest. Następny.
Nazwisko.
Niemkowicz.
Podpis. Za zgubienie własności państwowej grozi odpowiedzialność karna. Odmaszerować.
Tak jest. Następny.
Nazwisko.
Zalewski.
Podpisz.